D H P F S pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery X to profesjonalny zarządzalny switch przemysłowy dedykowany do współpracy z urządzeniami sieciowymi w małych i średniej wielkości przedsiębiorstwach. Ze względu na specjalnie przygotowaną architekturę zapewniającą płynną transmisję z prędkością do jednego gigabita na sekundę, w sposób szczególny znajduje swoje zastosowanie w zaawansowanych systemach telewizji dozorowej. Urządzenie posiada znakomicie spasowaną metalową obudowę, która chroni elementy elektroniczne znajdujące się we wnętrzu przed uszkodzeniami mechanicznymi. Panel przedni został wyposażony w czytelne diody L E D informujące o zasilaniu, prawidłowym stanie switcha oraz statusie pracy poszczególnych portów. D H P F S pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery X obsługuje maksymalnie dwadzieścia cztery urządzenia sieciowe. Na panelu znajdują się dwadzieścia cztery porty S F P o klasie tysiąc base X oraz osiem portów R J czterdzieści pięć typu combo, które pracują w tej samej klasie przepustowości. Oznacza to, że jednocześnie można podłączyć maksymalnie dwadzieścia cztery urządzenia z wykorzystaniem złączy światłowodowych lub szesnaście urządzeń z wykorzystaniem złączy światłowodowych i osiem urządzeń z wykorzystaniem złączy R J czterdzieści pięć. D H P F S pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery X może być zarządzany bezpośrednio, na przykład z poziomu przeglądarki internetowej, wiersza poleceń oraz protokoły S N M P i R M O N. Automatycznie aktualizuje tablicę M A C adresów oraz limituje transmisję w zależności od portu przepływu danych. Switch w pełni obsługuje standard I E E E osiemset dwa kropka jeden Q aż do pięciuset dwunastu grup V LAN oraz do czterech tysięcy identyfikatorów, zapewniając przy tym I G M P snooping na pierwszej, drugiej i trzeciej warstwie. Dzięki zastosowaniu protokołu filtrującego możliwe jest efektywne zarządzanie przepływem pakietów multicast w taki sposób, aby pakiety te trafiały tylko do właściwej lokalizacji, nie obciążając jednocześnie całej sieci ruchem tego typu. Dzięki wsparciu dla protokołu S T P oraz B P D U Switch umożliwia konfigurację urządzeń w sposób zapobiegający powstawaniu pętli, automatycznie zapewniając rekonfigurację sieci przy wykorzystaniu łącza zapasowego, na przykład w przypadku wystąpienia zerwanego linku. Sprawia to, że połączenia pomiędzy poszczególnymi urządzeniami są szybsze i bardziej stabilne w porównaniu do tradycyjnych rozwiązań. Obudowa switcha D H P F S pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia cztery myślnik dwadzieścia cztery X została wykonana w standardzie jeden U i jest kompatybilna z szafami rack dziewiętnaście cali. Waga urządzenia wynosi trzy przecinek osiem kilograma. Więcej szczegółów znajdziesz na naszej stronie internetowej w w w kropka alkam myślnik security kropka p l. Zapraszamy.